Samotna matka została odrzucona, bo zabrała ze sobą dziecko na rozmowę kwalifikacyjną. Dopóki nie wszedł prezes firmy, milioner. Przyprowadziłaś dziecko na rozmowę kwalifikacyjną? Głos Haliny przebił ciszę holu firmy Kowal Synowie w Elblągu, ostry jak brzęk szkła. Jej obcasy stukały o marmur, ramiona skrzyżowane. Tak, odparła zmęczonym tonem Weronika Sosnowska, ściskając teczkę z dokumentami. Nie miałam wyboru. Nie mogłam jej zostawić samej. Jej córka, Lilka, lat trzy, stała obok. Jasne loczki podskakiwały wokół buzi. Małe buciki szurały po podłodze, a granatowa sukienka wybrana z darów lśniła czystością po praniu ręcznym. Lilka rozglądała się po wysokim szklanym budynku, nieświadoma napięcia. Halina prychnęła, patrząc na recepcjonistkę. Szukamy profesjonalizmu, nie pikników rodzinnych. Rozumiem, powiedziała cicho Weronika, ale jestem przygotowana. Mam wszystko, o co prosiliście. Najwyraźniej nie przygotowałaś się dość dobrze, ucięła Halina. To rozmowa w firmie, pani Sosnowska, nie żłobek. Weronika drgnęła, ale stała niewzruszona. Lilka spojrzała na mamę, jej rączka znalazła palce Weroniki. Matka ścisnęła ją lekko, zmuszając się do uśmiechu, choć policzki płonęły. Halina skinęła na ochroniarza. Możemy kogoś poprosić, by odprowadził... Mały okrzyk przerwał jej słowa. Lilka niechcący strąciła papierowy kubek z krawędzi biurka. Woda rozlała się po marmurze. Weronika uklękła błyskawicznie, wyciągając chusteczki z torby, wycierając podłogę. Przepraszam, to nie było celowe, mówiła, głos drżał. Nikt nie pomógł, nikt się nie odezwał. Tylko odległy stuk klawiatur z recepcji wypełniał ciszę. Weronika klęczała, szorując podłogę. Jej stare, szare buty szurały, ręce drżały. Powietrze ciążyło osądem. Wtedy winda zabrzęczała. Wysiadł mężczyzna w grafitowym garniturze, wysoki, opanowany, z aurą władzy. Poruszał się, jakby przyzwyczajony do spojrzeń. Recepcjonistka wyprostowała się natychmiast. Nawet Halina zamarła. Leon Borkowski, prezes Kowal Synowie, nazwisko znane z gazet i rankingów biznesowych. W wieku trzydziestu sześciu lat zbudował imperium, ale mało kto widział go z bliska. Nie powinien tu być, a jednak był, zatrzymując się w pół kroku, mrużąc oczy na widok sceny. Kobieta na kolanach, wycierająca wodę, dziecko obok, menedżerka z grymasem, pokój pełen ludzi udających, że nie patrzą. Jego głos był spokojny, głęboki.
Proszę powiedzieć, dlaczego pani tu jest? Weronika podniosła wzrok zaskoczona. Sosnowska. Weronika Sosnowska skinął głową, wskazując fotele. Usiądźmy. Halina zamrugała. Panie Leonie, ta kandydatka przyprowadziła dziecko. Widzę, odparł gładko. I widzę, że przyszła na czas z dokumentami. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia. Oczy Weroniki rozszerzyły się. Otworzyła usta, ale głos uwiązł. Halina wyglądała, jakby połknęła cytrynę. Leon nie drgnął. Pociągnął krzesło dla Weroniki i sam usiadł. Łokcie na kolanach, oczy na jej poziomie. Lilka, wyczuwając zmianę, wspięła się na kolana mamy, cicha. Bez pośpiechu, powiedział łagodnie. Zacznij, od czego chcesz. Weronika przełknęła gulę w gardle, gładząc sukienkę Lilki. Sięgnęła po C V. Aplikowałam na stanowisko asystentki biurowej. Zobaczyłam ofertę w internecie. Pomyślałam, że to szansa na nowy początek. Kiwnął głową. Dlaczego teraz? Spojrzała na córkę. Bo nie mogę już czekać. Po raz pierwszy tego ranka w holu zapanowało coś innego niż osąd. Ciekawość, oddech. Początek czegoś niespodziewanego. Co sądzicie o tej części? Napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Bydgoszcz, Kielce, a może Radom? Subskrybujcie opowieści, które poruszają duszę i podzielcie się z kimś, kto wierzy w drugą szansę. Hol Kowal en Synowie w Elblągu lśnił szkłem i marmurem, ale dla Weroniki Sosnowskiej wciąż pachniał niepewnością. Halina stała za fotelami, ramiona skrzyżowane, jej dezaprobata wisiała w powietrzu. Leon Borkowski, siedzący naprzeciw Weroniki, ignorował ją. Pochylił się, łokcie na kolanach. Opowiedz mi swoją historię, pani Sosnowska. Weronika wzięła oddech. Lilka na jej kolanach bawiła się rąbkiem jej marynarki, cicha. Straciłam męża dwa lata temu. Zaczęła cicho. Wypadek samochodowy. Pijany kierowca przejechał na czerwonym. Leon nie drgnął. Przykro mi. Skinęła głową, jakby łzy już dawno się wyczerpały. Miałam dwadzieścia cztery lata. Zaczęłam kurs administracji biurowej. Myślałam, że to da nam lepsze życie. Potem wszystko się rozpadło. Rodziny nie mam. Rodzice zmarli, gdy byłam nastolatką. Rodzina męża zerwała kontakt po pogrzebie. Wychowuję Lilkę sama. Lilka, słysząc swoje imię, podniosła wzrok. Weronika pocałowała ją w czoło i mówiła dalej. Pracowałam gdzie się dało. Kawiarnie, sklepy, sprzątanie wieczorami. Aplikowałam tu, bo słyszałam o waszych programach szkoleniowych. Pomyślałam, że jeśli wejdę, dam radę.
Leon spojrzał na jej C V. Proste, skromne, ale szczere. Wciąż pani studiuje? Tak, online, nocami, gdy Lilka śpi. Spojrzał na dziewczynkę, która rytmicznie stukała bucikami, spokojna, jakby wiedziała, że mama potrzebuje ciszy. Dlaczego przyprowadziłaś ją dzisiaj? Nie stać mnie było na opiekę w tym tygodniu. W piątek straciłam mieszkanie. Mieszkamy w motelu. Szukam czegoś stałego. Nie chciałam jej tam zostawić, nawet na godzinę. Wyprostowała się z nutą wyzwania. Wiem, że to nieprofesjonalne, ale to była moja szansa. Ubrałyśmy się, ćwiczyłyśmy pytania i przyszłyśmy. Halina przerwała. Możemy przełożyć rozmowę bez dziecka. Leon uniósł rękę, uciszając ją. Przyszła przygotowana. Kończymy teraz. Halina zamrugała. Leon spojrzał na Weronikę. Czy zgodziłaby się pani na dwutygodniowy okres próbny? Asystentka biurowa. Raportowanie do mnie? Weronika wstrzymała oddech. Tak, absolutnie tak, powiedziała szybko. H R przygotuje dokumenty do końca dnia. Oczy Weroniki zalśniły. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Lilka klasnęła, nie rozumiejąc, ale radosna. Halina wyglądała na oszołomioną. Leon wstał, zapinając marynarkę. Zaczyna pani w poniedziałek. Mamy firmowy żłobek, zadbamy o Lilkę, skinął uprzejmie. Witamy w Kowal Ensynowie. Weronika wstała, trzymając Lilkę i teczkę. Stała chwilę przytłoczona. Nie było litości, tylko szacunek. Gdy odwracała się do wyjścia, Leon spojrzał na Lilkę i powiedział cicho. Świetnie sobie poradziłaś. Lilka uśmiechnęła się i podała mu naklejkę w kształcie serca. Przyjął ją bez wahania. Coś się zmieniło. To nie była już tylko rozmowa, to był początek. Leon Borkowski żył według schematów. Pobudka o piątej trzydzieści, czarna kawa, trening, e-maile do sześciu, kierowca o sześć czterdzieści pięć. O siódmej piętnaście był w swoim biurze, patrząc na puls Elbląga. W wieku trzydziestu sześciu lat miał wszystko. Apartament jak z katalogu, garderobę zmieniającą się z sezonem, artykuły nazywające go wizjonerem. Ale wieczorami jadł sam. Jego dom huczał pustką, gdy padało. Nigdy nie mówił o pożarze. Gdy miał dwanaście lat, stracił siostrę Marysię lat siedem. Rysowała motyle, zawsze uśmiechnięta. Nie wybaczył sobie, że jej nie uratował. Od tamtej pory cisza była jego azylem, praca tarczą, emocje schowane jak wyprasowany garnitur. Ale Weronika z wytartymi rękawami, dzieckiem w ręku i godnością w oczach coś zmieniła.
Zaczęła w poniedziałek. Była nerwowa, ale punktualna. Zadawała mądre pytania, zostawała po godzinach, nigdy nie zasłaniała się Lilką, nawet gdy ta miała katar. Leon obserwował z dystansu, nie z obowiązku, lecz z ciekawości. Pewnego popołudnia, wychodząc ze spotkania, zatrzymał się. Przez szklane drzwi stołówki zobaczył Weronikę przy stole z nietkniętą kanapką. Naprzeciw siedział pan Marek, starszy woźny, unikany przez biuro. Weronika przesunęła mu połowę kanapki. Mam za dużo, powiedziała z uśmiechem. Nie miała. Wyglądała na głodną, ale podzieliła się. Leon patrzył, czując ucisk w piersi. Następnego dnia usłyszał ostry głos w korytarzu. Nie możesz ciągle wychodzić wcześniej, Weroniko. Reszta nadrabia za ciebie, rzuciła koleżanka. To nie żłobek. Spóźniłam się pięć minut po Lilkę. Wczoraj zostałam do późna, odparła Weronika spokojnie, ale stanowczo. Leon wyszedł zza rogu. Zobaczył ją przy biurku, ramiona napięte, usta zaciśnięte. Spojrzała na niego, wyprostowała się, gotowa znieść krytykę. Spojrzał na koleżankę. Możesz iść, powiedział spokojnie, ale ja tylko... Wiem, możesz iść. Gdy zostali sami, podszedł. Wszystko w porządku? Zawahała się. Tak, panie Borkowski. Patrzył chwilę, potem powiedział, weź jutro wolne. Zamrugała. Nie chciałam sprawić, nie sprawiłaś, zasłużyłaś. Nie czekał na podziękowania, tylko skinął głową i odszedł. W windzie jego myśli były głośniejsze niż zwykle. Pamiętał, jak oczy Weroniki pociemniały. Nie z porażki, lecz z powściągliwości. Pamiętał naklejkę od Lilki, wciąż w jego kalendarzu. Po raz pierwszy od lat coś w nim drgnęło, jak wiosna dotykająca zmrożonej szyby. Co sądzicie o tej części? Napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Bydgoszcz, Kielce, a może Radom. Subskrybujcie opowieści, które poruszają duszę i podzielcie się z kimś, kto wierzy w siłę wiary w drugiego człowieka. Było ciepłe popołudnie w Elblągu, gdy Weronika Sosnowska szła przez park nad Bałtykiem. Lilka w żółtej bluzie i błyszczących tenisówkach kucała przy ławce, próbując wyciągnąć plastikową butelkę z trawy. Weronika uklękła, uwolniła butelkę i podała ją córce. Lilka, gdzie to wyrzucamy? Dziewczynka rozejrzała się, znalazła kosz i pobiegła, jakby miała misję. Wrzuciła butelkę i uśmiechnęła się szeroko. Leon Borkowski zatrzymał się pod drzewem, niewidoczny. Nie chodził po parkach, za publiczne, za nieprzewidywalne.
Tego dnia jednak kazał kierowcy wysadzić się wcześniej. Lilka pociągnęła rękaw Weroniki. Mamo, czemu sprzątamy, skoro to nie nasz śmieć? Weronika odgarnęła liść z jej loczków. Bo nie czekamy, aż świat będzie dobry, kochanie. My go takim robimy. Leon poczuł ucisk w piersi. Budował firmę, nazwisko, fortunę. Ale czy kiedykolwiek nauczył kogoś czegoś tak prostego? Wyszedł z cienia. Wygląda na to, że znalazłem nową ekipę sprzątającą Elbląga. Weronika odwróciła się zaskoczona. Lilka rozpromieniła się. Pan Leon skłonił się lekko. Panna Lilka. Weronika uśmiechnęła się niepewnie. Miała dżinsy, wytartą kurtkę, wiatr zaróżowił jej policzki. Nie spodziewałam się pana tu. Ja też nie, odparł, ale cieszę się. Zamilkł na chwilę. Jadłyście obiad? Lilka pisnęła. Pizza? Weronika chciała odmówić, ale Leon już wyciągał telefon. Jest tu knajpka, drewniany piec, stoliki na dworze. Spojrzała na Lilkę, potem na niego. Jego uśmiech był szczery, ludzki. Dobrze, zgodziła się. Siedzieli pod pasiastą markizą. Lilka kolorowała dziecięce menu, Weronika skubała sałatkę, Leon zdjął marynarkę, podwinął rękawy. Wyglądał, jakby nie grał roli. Uczysz ją zasad, powiedział. Roześmiała się cicho. Tylko gdy w grę wchodzą śmieci. To, co jej powiedziałaś, było piękne. Wzruszyła ramionami. Chcę, by wiedziała, że dobroć się tworzy, nie czeka na nią. Jego głos zmiękł. Tak cię wychowano? Nie, odparła szczerze. Wychowano mnie, by mieć nadzieję, że dobroć się pojawi, jeśli masz szczęście. Otarła usta serwetką. Po śmierci męża myślałam, że żal będzie najgorszy, ale przetrwanie było trudniejsze. Codzienne udawanie, że wszystko mam pod kontrolą, gdy życie było w kartonach. Leon słuchał. Myślałam, że jeśli będę pracować ciężej, mniej prosić, będzie dobrze. Ale życie nagradza wizerunek, nie wysiłek. Pochylił się. Mylisz się. Świat może nie dbać, ale ja tak. Cenię istotę. Ich oczy się spotkały. Lilka przerwała, pokazując rysunek. Dom dla nas. Leon uśmiechnął się. Arcydzieło. Później szli przez park. Wiatr ochłodził powietrze. Lilka kichnęła. Weronika sięgnęła do torby, ale Leon już zdejmował płaszcz, otulając dziewczynkę.
Nie musisz, powiedziała cicho. Muszę, odparł. Dobry lider widzi, kto drży w ciszy. Weronika zatrzymała się. Coś w niej pękło, miękko. Patrzyła na niego nie na prezesa, lecz na człowieka, który sprawił, że jej córka poczuła się bezpieczna. Winda do H R wydawała się wieczna. Weronika ściskała kopertę z jej nazwiskiem. Halina zaprosiła ją rano, bez wyjaśnień, tylko dziesięć sinć, sala B. Weronika wiedziała, co to oznacza. W sali zasłony były zaciągnięte. Halina siedziała sztywno obok pana Stefana z działu prawnego. Otwarta teczka leżała na stole. Weronika widziała zdjęcia w sieci. Ona i Leon w parku. Lilka na jego ramionach. Leon okrywający ją płaszczem. Komentarze z anonimowego forum brzmiały: samotna matka poluje na szefa. Czy nic dziwnego, że dostała awans? Halina odchrząknęła. Pani Sosnowska, są obawy o pani relację z panem Borkowskim. Jestem pewna, odparła cicho. Stefan pochylił się. To nie o plotki, chodzi o update, chodzi o postrzeganie, odpowiedzialność, ochronę firmy. Halina przesunęła kopertę. Dobrowolna rezygnacja. Bez zamieszania, bez plam na C V. Weronika patrzyła na kopertę. Dwa miesiące temu była bez pracy, dzieliła kanapę z Lilką. Nie flirtowała, nie manipulowała, robiła swoje, przyjmowała życzliwość. Teraz ta życzliwość stała się bronią. Pomyślała o Lilce, o nocach bez śniadania, by córka miała jedzenie. Dotknęła koperty. Czy mogę chwilę pomyśleć? Halina kiwnęła. Im szybciej, tym lepiej dla wszystkich. Gdy Weronika sięgnęła po długopis, drzwi się otworzyły. Leon wszedł, bez krawata, rękawy podwinięte, wyraz twarzy nieprzenikniony. Panie Borkowski, to prywatne spotkanie H R, zaczęła Halina, więc je otwórzmy. Odparł. Stanął przy Weronice, naprzeciw Haliny i Stefana. Widziałem posty, zdjęcia, domysły. Spojrzał na Weronikę. Awans dałem za zasługi, etykę, wyniki. Stefan odchrząknął. Są obawy o wizerunek. Więc bądźmy jasni, powiedział Leon ostrzej. Kwestionowanie jej uczciwości to kwestionowanie mojej. Zapadła cisza. Zwrócił się do Weroniki. Nie musisz tego podpisywać, nie zrobiłaś nic złego. Spojrzała na niego. Nie przyszedł jej ratować, lecz stać przy niej, wierzyć w nią. Dlaczego to robisz? Szepnęła. Bo się liczysz. Bo najciężej pracujący nie powinni być najbardziej bezbronni. Halina westchnęła. Wizerunek sn, zmień perspektywę. Uciął. Wziął kopertę, podarł ją i wrzucił do kosza. Jesteś zwolniona z tego spotkania. Nie z firmy, pani Sosnowska. Weronika zamrugała, przytłoczona. Dziękuję.
Zasłużyłaś, odparł. Gdy szli do windy, plotki szumiały za nimi, ale Weronika szła wyprostowana. Nie dlatego, że Leon ją obronił, lecz że ktoś uwierzył w to, kim naprawdę jest. Co sądzicie o tej części? Napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Bydgoszcz, Kielce, a może Radom. Subskrybujcie opowieści, które poruszają duszę i podzielcie się z kimś, kto wierzy w siłę wiary i wsparcia. Słońce rzucało złote plamy na dziedziniec Kowal N. Synowie w Elblągu, gdzie wiatr niósł śmiech dzieci. Lilka, teraz czteroletnia, w żółtej spódniczce i błyszczących tenisówkach, biegała między stołami, rozdając papierowe motyle, które wycinała na zajęciach plastycznych. Weronika Sosnowska stała obok, w prostej marynarce z plakietką, dyrektorka programów społecznych. Rok wcześniej liczyła grosze na chleb, a dziś prowadziła program Nowe Korzenie, wspierający samotne matki w powrocie do pracy. Leon Borkowski klęczał przy Lilce, wiążąc jej sznurówkę. Gotowa na wystawę, artystko? Zapytał z uśmiechem. Weronika podeszła, niosąc tacę domowych pierników. Byle nie pomalowała ścian, jak ostatnio płotu, zaśmiała się. Lilka pisnęła, pokazując motyla. Mamo, tato, ten jest dla nas. Weronika zamarła na słowo tato. Leon spojrzał na nią, jego oczy ciepłe, pewne. Uścisnął jej dłoń, a ona odwzajemniła gest, czując, jak serce bije pełnią. Pewnego wieczoru w małym mieszkaniu Weroniki deszcz bębnił o szyby. Lilka spała na kanapie, ściskając pluszowego królika z tamtej rozmowy kwalifikacyjnej. Weronika zmywała naczynia, gdy Leon wszedł w szarym swetrze z dokumentem w ręku. To dla ciebie, powiedział, podając złożony papier. Rozwinęła go, udział w firmie dający stabilność. Nie musiałeś, szepnęła, oczy wilgotne. Musiałem, odparł. To nie prezent, to uznanie. Zmieniłaś nie tylko firmę, ale mnie. Podeszła, dotknęła jego policzka. Dom to ludzie, którzy zostają. Pocałowali się cicho, ciepło, w miejscu, które stało się domem. Lilka zamruczała przez sen. Jesteś moim słońcem. Kilka miesięcy później w siedzibie Kowal Synowie tłum wypełnił aulę. Leon stanął przy mównicy obok Weronika, a Lilka machała z pierwszego rzędu, jej loczki związane w kucyki. Dziś uruchamiamy nowe korzenie, powiedział Leon. To więcej niż program. To dla tych, którzy walczyli, choć świat kazał im się zatrzymać. Brawa rozbrzmiały, ale oczy Leona spoczywały na Weronice i Lilce. Plotki ucichły, ustępując prawdzie.
Pewnego dnia deszcz zastał ich w biurze. Światła zgasły, sufit przeciekał. Weronika, tuląc Lilkę, napisała do Leona. Brak prądu, dach przecieka, Lilka marznie. Odpowiedź przyszła w minutę. Jadę. Przyjechał, osłaniając je parasolem. W jego apartamencie, ciepłym i jasnym, Weronika gotowała makaron, boso w za dużej koszuli Leona. Lilka bawiła się na dywanie w za długim szlafroku. Po kolacji oglądali bajkę, Lilka zasnęła na piersi Leona. Weronika spojrzała na niego. Boję się, szepnęła, że zbyt mocno uwierzę w to wszystko. Więc ja poniosę tę wiarę za ciebie, odparł, dla was obu. Uśmiechnęła się, mur wokół niej pękł. Ślub był skromny, na plaży nad Bałtykiem. Weronika szła ścieżką z kwiatów, boso w lnianej sukni. Lilka rzucała płatki skacząc. Leon czekał na końcu w lnianej koszuli, serce w oczach. Urzędnik zapytał, czy ty, Leonie Borkowski, przyjmujesz Weronikę i Lilkę do swego serca, życia na zawsze? Już to zrobiłem, odparł. A ty, Weroniko, przyjmujesz Leona jako partnera w każdej burzy? Całym sercem, odpowiedziała, głos drżał z radości. Lilka stała między nimi, trzymając ich dłonie. Nad wejściem do centrum szkoleniowego wisiał baner. Każdy rodzic zasługuje na drugą szansę. Każde dziecko na przyszłość. Pewnego popołudnia szli przez park, Lilka między nimi, jej rączki w ich dłoniach. Słońce lśniło na wodzie, dzieci biegały, a Weronika niosła torbę z piernikami dla wszystkich. Lilka narysowała dom z tęczą i trzema postaciami. To my, powiedziała. I nowe dziecko. Weronika zaśmiała się, kładąc dłoń na brzuchu. To prawda, szepnęła. Leon objął je obie, czując, jak życie, kiedyś puste, stało się pełne. Nie mówili o miłości. Ich dłonie, śmiech Lilki, ciepło spojrzeń mówiły wszystko. Weronika nie szukała cudu, wchodząc na tamtą rozmowę. Przyniosła odwagę i wyszła z rodziną, której nie przewidziała. Co sądzicie o tej historii? Napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Bydgoszcz, Kielce, a może Radom. Subskrybujcie opowieści, które poruszają duszę i podzielcie się z kimś, kto wierzy w miłość i nowe początki.